Jaki był taki najtrudniejszy temat, który poruszyłaś u siebie na, na blogu?
Co jest dla mnie najtrudniejsze, żeby przyznać, było chyba powiedząc, że moja mama popełniała samobójstwo. Ja całe dzieciństwo mówiłam, że to był wypadek samochodowy. Szczególnie w Polsce, bo nie wiem, czy wiesz, ale jak ktoś popełnia samobójstwo, to oni idą tam, na dół.
Mhm. Okej.
I ja już tak miałam dosyć słysząc to, że moja mama jest w piekło.
Mhm.
To trudno to słyszeć jako dziecko. Więc ja mówię, o, y, wypadek samochodowy.
Ono już jest tragedia, już jest współczucie.
To tak, i ludzie wie, tak. A jak samobójstwo, to taki minę, jak ja to powiedziałam um, na kanału, to spotkałam się takie wsparcie.
Mm.
I jednak nikogo nie mówi, że o, szkoda mi, że jest w piekło. I ja tak całe dzieciństwo to się bałam, bo, bo jednak wychowałam się z, z mormonami.
Mhm.
Całe życie jestem wokół bardzo religijni ludzie, więc w Polsce to też jest mi znane, ja to znam.
Mhm. Tak, bliski temat.
Tak.
Miałaś dosyć e, trudne doświadczenia wcześniej.
Miałam, a dzięki temu mam lżej teraz.
Mhm.
I to jest te, te porażki, te, te trudności w dzieciństwie, dużo. Jak przyjechałam do Polski, odczuwałam traumy, tą patologię w powietrze.
Mhm.
I to bardzo dobrze się czułam tutaj, bo jednak ja to miałam w sobie.
Mhm.
I czułam, że te same fale, co ludzie mają tutaj u siebie, czułam, że to jest u mnie dokładnie, gdzie ja jestem. W Ameryce to było dla mnie wkurzające, jak wszyscy mówią, jest dobrze, super, uwielbiam życie. A ja nie mam tak. I to mnie wkurzyło. I też czuję, że oni też nie mają, ale nie są na to gotowe. I w Polsce ludzie, a pogoda, a trudno. I mówię, właśnie, to jest przynajmniej prawda.
Mhm.
I przychodząc przez, będąc w Polsce, to mi dało t- tą wibrację, która tutaj, tą ranę tutaj, mi otwierało moje rany we mnie, który był mocno zamknięty na klucz.
Mhm.
Jestem z Nowego Jorku, wszystko jest dobrze, wszystko jest piękne, świat jest fajny, będę modelką, będę, będę aktorką, wszystko jest super. To jest nieprawda. To jest nieprawda, bo nasze dusze chcą wyładować ten traum, żeby było czyste w środku.
Mhm. No właśnie, bo ty miałaś bardzo trudne dzieciństwo.
Miałam trudne, widziałam i to, ja robię turnusy w Polsce i słyszę u kobiety, robimy krąg kobiet i że kobiety mają tę samą patologię, co ja miałam.
Mhm.
Widziałam przemoc, widziałam, jak mój ojciec wypychał moją mamę przez schody, widziałam alkoholizm, widziałam moją mamę, jak przychodziła, ja otwierałam drzwi i ona po prostu dzień dobry i, i totalnie nieprzytomna.
Mhm. Mhm.
Prowadziła auto pijane i lądowało w szpitalu. Skakiwała z, z wielkiej um, góry z pijana i łamała kręgosłup. Ja to ja byłam osobie, widziałam własne oczy.
Rozmawiałam z nią ostatnio, y, powiedziałam, że nie jedziemy z nią do kolejny facet i samobójstwa dziesięć minut potem. Czyje winy?
Mhm.
To na własnej skóry to wszystko się działo we mnie, ale w sumie wszystko jest dobrze.
Mhm.
Jest okej. Ja gram siatkówkę, mam y, super y, szóstka, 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 bo trzeba, bo tak wypada.
Mhm.
I po prostu po kolei. Teraz skończyłam szkołę aktorstwa, będę wielka aktorka, żeby ktoś mnie docenia, bo nie miałam to w dzieciństwie i tak idziemy.
Mhm. I niesiemy ze sobą te wszystkie traumy, no bo przecież jak je schowamy, to ich nie ma.
Tak. A i są każde komórki w naszym ciele, tam siedzą te traumy. W Polsce to jest wszędzie i to czuć. Pod dywanem, pod dywanem.
No dobrze, ale to jak takie trudne, jednak bardzo trudne doświadczenia, e, które ukształtowały ciebie, jak to wpływa na twoje macierzyństwo?
Mhm. O, bardzo dobre pytanie.
Mhm.
I to jest początek mojego kanału na YouTubie. To jest ten początek Therapeutic Mama. Bo wiedziałam, że ja um, mam trudną przeszłość. Wiedziałam, że to ma, że to odbije na moje dzieci. Wi, wi, wiedziałam, że ja chcę inaczej. Ale jak?
Mhm.
Więc jak założyłam ten kanał, to cały czas y, to chciałam pielęgnować, żeby nie robić tak jak moja mama, ale też, bo mamy takie tendencje, że o, ja nie chcę tak jak ona i zaczynamy robić dokładnie tak jak ona.
Niestety. No bo nie znamy innego wzorca, więc...
Takie tak. Bo tak, dokładnie tak. Więc ja, robiąc ten kanał, to wysyłasz wszechświat, Bóg, ktokolwiek chcesz mówić, że ja chcę inaczej i zaczynają otwierać drzwi różne.
Mhm.
I spotkałam się z różnymi ludźmi, różnymi warsztatami. Byron Katie, byłam na jej wielkiej warsztaty. Siedziałam z nią oczy na oczy. Ona jest wielka, szukajcie Byron Katie, ona jest cudowna. Siedziałam z nią, płakałam, gili z nos po prostu leciało, ja, jak ja mówię, że chcę rozwód. Bo moja mama ma, miała rozwód. Mhm. Jedno facet, drugi, trzeci. Jak złamasz te schematy? No powoli, jedną, drugi, trzeci. To nie musi być to samo. Ale jak nie widzisz tej schematy, no to wchodzisz w te same tory, nic nie zmienia. A jak zaczynasz to zauważyć pod dywanem, aha, nie musi być tak. I tak pracuję. Mi się nie uda bardzo często, ale czasami jak mi się uda, jestem tak szczęśliwa, mówię, nie krzyczałam tym razem. Dziesięć razy krzyczałam, a tym razem nie. I to jest ten sukces. Raz, wystarczy. I idziesz nowe tory.
Super, fajnie dać się poznać samemu sobie, bo dzięki temu można słuchać intuicji, o której dzisiaj tak dużo rozmawiałyśmy. Dziękuję Ci pięknie za przyjście do naszego studia.
Bardzo dziękuję, Kamila. Super było z tobą.